Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na film z cyklu Wybierz kartę. Dziś nie będziemy wybierać kart, będziemy wybierać pierścionki. Z racji tematyki dzisiejszego rozkładu sprawdzimy, co może wyniknąć z Waszej znajomości. Do wyboru będziecie mieli trzy pierścionki. Ja je teraz założę na siebie, żebyście lepiej widzieli, żeby Wam to bardziej pomogło w wyborze pierścionka. I wybierzcie sobie pierścionek, który najbardziej do Was przemawia. Od lewej strony mamy tutaj pierwszy, drugi, trzeci pierścionek. Tak więc daję Wam chwilkę na wybór pierścionka i zaraz zaczniemy czytanie. Ok, jeżeli już każdy wybrał swój pierścionek, to w takim razie zaczynamy od tego pierwszego pierścionka. Zobaczymy, co może wyniknąć z Waszej znajomości. Ja tutaj go ściągnę i zobaczymy, co może wyniknąć z Waszej relacji, do czego może doprowadzić Wasza znajomość, czego możesz się spodziewać ze strony tej drugiej osoby, co może wyniknąć z Waszej znajomości. Oczywiście ja nie rozkładam kart. Wszystkie karty czytam w pozycji prostej. No dobrze, to już mniej więcej widzimy karty. I tak, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszy pierścionek, przede wszystkim jesteś dla tej osoby kimś bardzo ważnym. Będę kierowała moje słowa do kobiet, z tego względu, że większość osób oglądających mój kanał to kobiety. Tak więc tak, jesteś dla niego ewidentnie kimś bardzo wartościowym. Być może jesteś dla niego w pewien sposób cenna. Ten ktoś, ten mężczyzna w Ciebie inwestuje. Tutaj też jesteś, że tak powiem, osobą, z którą warto budować przyszłość. Przynajmniej on Ciebie tak widzi. Dalej jest kwestia dwójki monet, czyli zastanawia się. Jest jeszcze ktoś inny, jest jeszcze tak zwana druga opcja. Tutaj nawet jeżeli właśnie on w Ciebie inwestuje, wydaje Tobie się nawet, że jesteś dla niego cenna, to tak naprawdę on jeszcze ma inny wybór, ma jeszcze drugą opcję wyboru, a tą drugą opcją wyboru może być ktoś z przeszłości. Jest ktoś, kto w dalszym ciągu jest w jego sercu. Jest jakaś kobieta, do której w dalszym ciągu coś czuje. Mimo tego, że tak naprawdę jesteś dla niego ważna, czujesz, że nie jesteś temu mężczyźnie obojętna, on cały czas się zastanawia. I tutaj mam wrażenie, że Jeżeli właśnie będzie się zastanawiał, będzie dokonywał tego wyboru, to on wybierze to, co już było, czyli przeszłość. Wybierze być może swoją dawną miłość, miłość z lat młodzieńczych lub też po prostu swoją dawną jakąś partnerkę. Teraz sprawdzimy kolejny pierścionek. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Jeszcze przypomnę, to jest ten pierścionek. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Do czego może prowadzić Wasza znajomość. Czego możesz się spodziewać po tej znajomości? Do czego może ona doprowadzić? Do czego może doprowadzić Wasza znajomość? Ok. Tutaj też już widzimy, jak to karty pokazują. Przede wszystkim są jakieś kłótnie, spory, nieporozumienia. Nie możecie się dogadać. Tutaj jest błąd w komunikacji. Tak więc to nie jest zbyt dobra karta na przyszłość. Dalej mamy kartę sprawiedliwości, czyli ewidentnie będzie rozstanie. Tutaj być może nawet i formalne. Jeżeli jesteście już małżeństwem, te karty ewidentnie pokazują, że będzie rozwód. Właśnie z tego względu, że jest słaba komunikacja, nie możecie się dogadać, jest dużo spięcia. Kolejna karta, karta szóstki buław. Tutaj nawet jeżeli nie będzie Tobie zbyt fajnie w tej relacji, w tym związku, nawet jeżeli się rozstaniecie, to tak naprawdę poczujesz, że coś wygrałaś, że coś wygrałeś, że to, co chciałeś osiągnąć, to, co chciałaś osiągnąć, to wszystko już masz. Właśnie ten związek, ta relacja może doprowadzić do tego, że niby coś stracisz, a tak naprawdę zyskasz. Tak więc jeżeli liczyłaś bądź liczyłeś na jakąś miłość do, że tak powiem, grobowej deski, no to tutaj ewidentnie nic takiego nie będzie. Tutaj będzie rozstanie, ale mimo wszystko i te karty pokazują, że wyjdziesz z tej relacji, z tej znajomości w pewien sposób zwycięsko. To teraz sprawdzimy osoby, które wybrały trzeci pierścionek. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą, czego możecie się spodziewać po tej znajomości. Do czego może Was doprowadzić ta relacja, ta znajomość. Co może wyniknąć z tej relacji? Co może wyniknąć z tej znajomości? Do czego ona może doprowadzić? Czego możesz się spodziewać po tej relacji? Czego możesz się spodziewać po tej znajomości?
I tutaj, podobnie jak u osób, które wybrały drugi pierścionek, przede wszystkim są jakieś niejasności, są jakieś plotki, są jakieś niesprawdzone informacje, ktoś coś wyciąga na Twój temat, na Wasz temat. Dalej są jakieś problemy, jeżeli chodzi o komunikację, spory, kłótnie, być może tutaj też każdy podchodzi w ten sposób, że najważniejsze jest jego zdanie, nie możecie się dogadać. Dalej macie kartę śmierci. Karta śmierci mówi o świadomym kończeniu czegoś. To nie jest nic nagłego, czego się nie spodziewacie, czyli tylko świadomie podejmujecie decyzję. I zazwyczaj podejmujecie decyzję, żeby skończyć z czymś, co Wam nie służy, z czymś, co nie do końca jest dla Was czymś dobrym. I tutaj jeszcze sobie pozwolę dociągnąć tą kolejną kartę. Jest karta zawieszenia. Karta zawieszenia mówiąca o tym, że całkowicie jakby zmienicie swoje nastawienie. Być może coś się przeciągnie. Nawet jak skończycie tą znajomość, tą relację lub też po prostu zechcecie od siebie odpocząć, to będzie troszeczkę tak jakby relacja zawieszona w powietrzu. To jeszcze będzie się w pewien sposób ciągnęło. Tutaj są jakieś przeszkody, gdzie tak łatwo nie pójdzie, żeby to wszystko zakończyć, żeby tego wszystkiego, że tak powiem, się pozbyć. Tutaj karta też podpowiada, że po tej relacji, po tym, co się nauczycie, żebyście zmienili swoje zachowanie, żebyście całkowicie tak jakby stali się innymi ludźmi, żeby wasza decyzja, wasza postawa zmieniła się całkowicie, żebyście być może spojrzeli na pewne sprawy z zupełnie innej strony. O tym tutaj mówi właśnie karta Wisielca. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te rozkłady. Oczywiście pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne, to nie są rozkłady prywatne, tak więc to jest rozkład zawsze ogólny. Ale mimo wszystko dziękuję za obejrzenie tego filmu. No i oczywiście zapraszam na kolejne. Pa, pa!